Piłka nożna, sport przez wszystkich ukochany przez sportowców. Cudowna, fenomenalna sprawa. Tak, i powiedz mi, dlaczego ty jako zawodnik stresujesz się na boisku? Dlaczego piłka nożna sprawia ci więcej problemów niż kiedykolwiek? Czy to jest normalne? Naprawdę zastanów się nad tym, bo to jest paradoks. I nad tym, kurwa, naprawdę trzeba się zastanowić, czy tobie czasem nie powinno być wstyd stresować się na boisku. Zastanów się teraz, dlaczego w ogóle zacząłeś grać w piłkę, co? Przypomnij sobie te czasy, kiedy za dzieciaka szedłeś na boisko z kolegami, kiedy się po prostu bawiłeś, cieszyłeś, nie obchodziło cię nic innego, byłeś tylko tu i teraz wyłącznie. Była piłka, ty i koledzy, których trzeba porobić. I na tym się to zamykało. Była po prostu radość, radość i jeszcze raz radość. Natomiast jak wygląda podejście zawodnika, twoje podejście prawdopodobnie w wieku juniora, czy w jakiejś starszej kategorii wiekowej? Idziesz na trening i się stresujesz? Jesteś spięty? Nie wiesz, to jest tragedią, że sport, piłka nożna w wieku juniora przyprawia zawodników, bardziej ich stresuje niż szkoła, tak? Że piłka nożna staje się jednym z największych problemów. To po co ty dalej w nią grasz, co? Bo nie wiem, chcesz zarabiać pieniądze, bo, bo się przyzwyczaiłeś? Naprawdę w linku do tego filmu jest wklejony link do piosenki. I zauważ, po tym jakby nagraniu, przesłuchaj sobie tej piosenki, obejrzyj ten teledysk i poczuj ten entuzjazm. Naprawdę przypomnij sobie, dlaczego ty zacząłeś grać w piłkę i że piłka, piłka nożna jest czymś, co ty kochasz i zacząłeś w nią grać, bo po prostu była dla ciebie nieziemska, sprawiała ci tyle radości, że to jest niepojęte. Natomiast co się z tym stało? No, programowanie społeczne i tak dalej i to wszystko się po prostu zesrało. I naprawdę obejrzyj sobie ten teledysk, zastanów się nad tym i oglądaj go, nie wiem, najlepiej codziennie przed każdym treningiem indywidualnym, klubowym, jakimkolwiek. Bo to, że ty naprawdę się stresujesz, czy jesteś spięty na treningu, nie masz tego luzu, to jest wstyd. To jest wstyd, z jakim ty podejściem wychodzisz na trening. Nie wiem, czy kurwa za karę grasz w piłkę?
To jest dramat, powtarzam, dlatego przypomnij sobie, jak kiedyś to wyglądało i zacznij się teraz tak zachowywać. Poczuj ten entuzjazm i baw się jak dziecko. Przede wszystkim przypomnij sobie, dlaczego zacząłeś grać w piłkę. Dlatego, bo sprawia ci to radość i bo to kochasz i na tym się skupiaj i już naprawdę zrozum, że to, że ty się stresujesz, to nie jest problem. To nie jest jakaś delikatna rzecz. Ty się powinieneś tego kurwa wstydzić. Wstydzić tego, że jesteś spiętym zawodnikiem i masz problemy ze stresem. Dlatego od dzisiaj z tym kończysz i zaczynasz się bawić z powrotem. Kiedy wychodzisz na boisko, to masz być dzieckiem. Dzieckiem, które chce wygrywać, które jest agresywne i które się cieszy grą. Bo ty grasz przede wszystkim w piłkę dla siebie. Dlatego naprawdę ciesz się tą grą, bądź pełen entuzjazmu, walcz, chciej zagryźć wszystkich na boisku na śmierć, przy okazji dobrze się to tym baw i nigdy nie odpuszczaj.